Dzień dobry, Mateusz Furs, witam serdecznie. Mamy pytanie z maila, tego maila tutaj przytoczyłem, jest też zdjęcie, jedyne zdjęcie, które przyszło razem z tym pytaniem. Przeczytam pytania, potem wspólnie się trochę pozastanawiamy, co z tym fantem zrobić, jaka byłaby ewentualnie kolejność działań zbrojnych na tym remoncie. Więc ja to zatytułowałem jako remont domu, ściany zewnętrzne, czyli dokładnie to, co widzimy na zdjęciu, mail. Witam, pomimo że nie jestem z branży budowlanej, bardzo chętnie oglądam Pana filmy na YouTubie. Bardzo mi miło. Może dlatego, że trochę ten temat mnie interesuje ze względu na to, że mieszkamy w starym domu, gdzie jak wiadomo z izolacją jest tak sobie, no wiadomo. Przy okazji prac przy domu zastanowiło mnie, jak wykonać taką opaskę przy murze, zakryć na przykład folią, czy też kostką, albo zostawić otwartą, co by woda parowała swobodnie. Materiałem jest glina, jak rozumiem grunt wokół budynku i w ogóle pod ziemią. Ta, jakie byłoby Pana zdanie? Ja skłaniam się do pozostawienia swobodnego odparowywania. Pozdrawiam, Piotr. I tutaj tam jest stopka, nazwa firmy i tak dalej. Bardzo dziękuję Panie Piotrze. Właściwie Szanowni Państwo, bo wydaje mi się, troszkę poszperałem na Waszej stronie internetowej. Robicie tam fajne, super rzeczy, jakieś biżuteria kolorowe. Ja mam do takich rzeczy dwie lewe ręce, jedną krótszą. Do tego stopnia, że jak pamiętam w drugiej klasie szkoły podstawowej mieliśmy zastępstwo na plastyce, coś tam żeśmy rysowali, ja to takie lubię detale, takie malutkie rysuneczki zawsze robię, ściubole i mam całą tą kartkę A cztery, nie? I tam wszyscy coś rysują, a ja ściubolę coś w jednym zakątku tej kartki i pani przechodząc po sali, sprawdzając jak tam postępy prac malarsko upiększających tą kartkę, patrzy, że ja tam coś naściuboliłem, koniec lekcji, a ja tam prawie kartki nie, za, nie, nie zamazałem, bo rysowałem coś już zgodnie ze swoją sztuką, czyli bardzo dokładnie. I ta pani kazała mi wstać i powiedziała: drogie dzieci, to jest chłopiec, który nie umie rysować. No i oczywiście cała klasa w ryk, nie? Druga klasa szkoły podstawowej, ja uważam, że ta pani miała niezwykłe, niezwykłe zacięcie pedagogiczne. Miała po prostu talent. Także macie talent i, i nikt Wam nigdy nie powie, że yy, drodzy Państwo, to są ludzie, którzy nie umieją y, rysować, malować i robić biżuterii. Y, fajne rzeczy tam robicie. Także jeżeli macie chęć, to pod tym filmem na YouTubie wrzućcie jakiś komentarz z linkiem do Waszej strony. Być może jeszcze kogoś to zainteresuje. Będzie mi bardzo miło, jeżeli uda się Wam skontaktować z potencjalnym klientem dzięki y, temu nagraniu. No dobra, a teraz już wracamy do tego, co widzimy na tym zdjęciu.
Przeskoczymy sobie do slajdu numer dwa, bo chciałem opowiedzieć o tak zwanym wstecznym odliczaniu.
Jeżeli zastanawiasz się, czy zapisać się do naszego systemu afiliacyjnego, serdecznie polecam. Masz jakąś wiedzę, używałeś jakiegoś produktu, podziel się tą wiedzą z innymi, zarób prowizję, miej satysfakcję z tego, że komuś pomogłeś, a ten ktoś dostanie nie tylko wiedzę, że ten produkt działa, ale też praktyczną informację, gdzie go kupić. To będzie wspaniałe win-win. Zapraszam do współpracy. Mateusz Furs, Inblock.
To jest szczególnie istotne przy remoncie. Czasami podziwiam firmy projektowe, czy architektów, czy pro, projektantów, którzy mają do odrestaurowania jakiś stary budynek, jakąś starą kamienicę i tamten proces wstecznego odliczania musi być po prostu podniesiony do potęgi entej. Umiejętność przewidzenia wszystkich kolejnych etapów, żeby się nie okazało, że coś zostało zapomniane, jakieś większe otwory już zamurowane i tak dalej. Także kosmiczna sprawa. Wy tutaj pytacie o tą opaskę, ale ta opaska to jest w moim odczuciu już któryś etap dalej. W, w momencie bym się zastanawiał nad tym. Oczywiście rozrysować to trzeba sobie na czymś w rodzaju linii czasu, czyli na kawałku A cztery jak nic. Takim samym jak w mojej opowieści o drugiej klasie szkoły podstawowej tej lekcji z plastyki. Ale jaka opaska? Co pod opaską? Czyli czy kostka, czy folia, czy, czy jakieś kamyczki i tak dalej. Czy jest w ogóle izolacja pionowa ścian? I to Wam odpisałem w tym mailu, że najpierw bym zrobił, w ogóle zastanowił się nad izolacją pionową ścian, bo jeżeli okaże się, że tam jest na przykład piwnica, czyli tam punkt dalszy tej całej wyliczanki, no to trzeba będzie dosyć głęboko kopać aż do piwnicy. Jeżeli nie ma piwnicy, no to trochę płycej, ale jednak kopać, a wy żeście tutaj już, jak widzę, zainstalowali ten krawężnik. Może się okazać, że jakbyście teraz zaczęli kopać, to ten krawężnik po prostu spadnie do wykopu i będzie nieszczęście, no i jakby trzeba będzie go od nowa ustawiać, czyli drugi raz ta sama robota. Potem izolacja cokołowa jest konieczna, bo jeżeli położycie tą kostkę, której ja nie polecam, to kostka zrobi Wam dwie rzeczy. Po pierwsze, od tej kostki będzie się trochę odbijała woda deszczowa i będzie się wracała na ścianę. To jest właśnie po to izolacja strefy cokołowej konieczna, żeby zabezpieczyć mur powyżej poziomu terenu i to do wysokości około pół metra powyżej poziomu terenu, czyli tej kostki, bo ta woda obryzgowa. I tutaj też trzeba się zastanowić, jaki materiał, nie wszystkie materiały, a już bitumiczne w ogóle nie polecam do izolacji strefy cokołowej. Dodatkowo się trzeba zastanowić, czy ten budynek nie stoi na jakimś delikatnym zboczu. Takie trochę mam wrażenie, że tam w głębi kadru, tuż za rogiem tej, tego budynku być może teren trochę opada. Więc czy ta kostka, czy ta opaska będzie na tym samym poziomie i, i, i też z tego trzeba iść, czy ten poziom tej izolacji pod elewacją później będzie na tym samym poziomie.
Jeżeli będzie wykop, jeżeli będzie ta izolacja, no to super byłoby zrobić od razu ewentualnie drenaż, a tutaj już coś widzę, jakąś rurę, tutaj z kolei w tym prawym, w lewym dolnym rogu tego zdjęcia jakaś rura tam jest zakopana, czy to jest jakaś studnia odsączająca, co to jest, nie? Czy tam będzie woda z rynny zbierana? No ja bym tą wodę z rynny odbierał gdzieś do jakiegoś zbiornika jak najdalej od budynku, a nie pozostawiał jej tutaj, więc też pytanie, co to jest, nie wiem. Zwracam tylko na to uwagę, że izolacja, a dopiero potem upiększanie i zastanawianie się, jaki kolor kamyczków zasypać tutaj przy tym, przy tym, przy tym murze zewnętrznym. Zwracam uwagę na jeszcze jedną rzecz, że jeżeli tutaj będziecie kopać, albo żeście już kopali, chociaż, chociaż nie wiem, no bo nie widzę żadnej wyciągniętej izolacji z, jakby z tej części ściany poniżej poziomu terenu, więc chyba nie, to, to ten grunt rozkopany i potem zakopany, nawet zagęszczony, nigdy nie będzie tak samo szczelny jak ten grunt przed kopaniem. No bo ta glina będzie poruszona, jednak niezagęszczona, no gliny się w ogóle nie da zagęścić, więc to jest jakby osobny rozdział, nie? Że, że tam tej wodzie będzie łatwiej wsiąkać przy samym murze. I teraz jeżeli nie będzie właściwej izolacji, a ten mur, a ten grunt będzie bardziej chłonny, to siłą rzeczy tam więcej wody bliżej tej ściany będzie szybciej dopływać, a jeżeli izolacja będzie niewystarczająca albo w ogóle jej nie będzie, no to będzie problem. Może się nagle okazać, że będzie się gdzieś tam pojawiała na styku chudziaka i, i ściany już po wewnętrznej stronie, czyli pod posadzką. Także izolacja i jeszcze raz izolacja w połączeniu ewentualnie z drenażem. Drenaż byłby wskazany ze względu na te grunty gliniaste, czyli mocno nieprzesiąkające. Ta woda będzie długo wsiąkać poniżej dna tego wykopu, no bo tam już ten grunt będzie nieruszony, ta glina będzie taka no jednak szczelna i to będzie taki jakby zbiornik na wodę w tym dawnym wykopie się zrobi. Także takie są moje zalecenia, żeby sobie to wszystko rozrysować i szczególnie w gruncie gliniastym, który no, nie pozwala tej wodzie odpływać za daleko od budynku i będzie się trzymał w tej strefie dawnego wykopu, to drenaż może się okazać w zasadzie obowiązkowy, szczególnie jeżeli byłaby piwnica, a izolacja taka w klasie obciążenia wody do trzech metrów, to trzeba sobie doczytać karcie technicznej produktów typu masy K M B albo ewentualnie najlepiej w zasadzie szlamy elastyczne do trzech metrów. Taką klasę bym tutaj przyjmował ze względu na tą glinę i tam będzie informacja, jakie jest zużycie na metr kwadratowy tego produktu i, no i dzięki temu będzie można osiągnąć jakąś grubość, która pozwoli Uszczelnić, zaizolować te, te ściany fundamentowe, szczególnie że tutaj te ściany widzę, że są mocno połatane, co, co pół metra to inny budulec, więc to z kolei sprawia, że bardzo ważną kwestią będzie przygotowanie powierzchni tych ścian, czyli zeszlifowanie, usunięcie starego tynku, wszystkich luźnych elementów, jakby wręcz obkucie, żeby one odpadły, wyrównanie zaprawą naprawczą tych wszystkich wypadniętych kawałków, tak żeby możliwie ta ściana była gładka, równa, wręcz zatynkowanie i dopiero aplikacja tej strefy cokołowej i w pierwszą warstwę zdecydowanie stuprocentowo wklejałbym siatkę po to, żeby, żeby ujednolicić i uzbroić ten materiał, bo on będzie co chwilę na trochę innym podłożu, więc żeby się trzymał. Takie oto zalecenia. Mam nadzieję, że to, co mówię, ma jakiś sens. Jeszcze raz wszystkim zachęcam do spojrzenia na Wasze produkty, bo kurcze są ładne. Ja się trochę na tym nie znam, nie? Ale jak widzę takie rzeczy, takie właśnie dokładniutkie, różne tam elemenciki ze sobą pospinane, to mówię, kurczę, że ja jestem w ogóle w szoku, że ludzie umieją takie rzeczy robić. Także serdecznie e, gratuluję fachu i w ogóle pomysłu na biznes. I jak kogoś to może zainteresuje, to mam nadzieję, że wrzucicie link w, pod tym filmem. Ja zresztą napiszę do Was maila, żebyście to zrobili, nie? No, to tyle ode mnie. No to wszystkiego szczelnego Wam życzę i udanego remontu. Do usłyszonka. Dzięki za tego maila. Bye bye. Mateusz Furs, Inblock.